Agnieszka Zalewska, Szczecińska Jasna Strona Mocy. Po raz trzeci zapraszam Was na trzecią edycję kampanii Przejdź na jasną stronę mocy. Ze mną dzisiaj Dariusz Juszczyński, prezes Zachodniopomorskiego Stowarzyszenia Pośredników Obrotu Nieruchomościami oraz założyciel y, i współtwórca portalu na Zachodniopomorskie Dobry Adres.
W zasadzie od samego początku wspieramy działania fundacji i jej podopiecznych. Chcemy dla nich lepszego życia. Jako pośrednicy z Zachodniopomorskiego i portal Dobry Adres od samego początku jesteśmy z fundacją.
Darek Juszczyński już jest po jasnej stronie mocy, za co bardzo dziękuję. Dziękuję również Dobremu Adresowi oraz pośrednikom za wsparcie fundacji oraz wsparcie kampanii Przejdź na jasną stronę mocy. I no, dołączajcie do nas, przechodźcie na jasną stronę. Dziękujemy, prosimy, bądźcie.
Dziękuję bardzo.